Gdzie zgubiłeś orzecha? No ja mam ci znajdować znowuż? Miałeś dużego orzecha i co z nim zrobiłeś? Czekaj, pancia widzi tu orzecha. Może nie jest najpiękniejszy, ale... Ej! Jesz na miejscu, czy idziemy na podwórko? Jesz na miejscu, tak? Potworze. Trzeba wracać już ze spacerku, bo pan ci łeb wywiało. A misiu tam czeka. Boże, misiu, Jejkuś. Staruszeczek już nie łazi tak daleko, tak? Coś tam ci jeszcze zostało? To dopiero zacząłeś. No kończ, chrupaku, idziemy. No chodź, mam dla ciebie jeszcze jeden, na podwórku zjesz, chodź. Miśku, to już sama skorupa została. Misiu. Misiu. Misiuniu, idziemy, chodź. No chodź. No i co tam jeszcze? No chodźże. Ja tu zachrypnę. Zaraz. No nie, wykopałeś sobie nowego orzecha spod tych liści.
Chodź, Michu, na ciasteczko. W takim razie może pójdziesz. Pancia ptaszki nakarmiła. Chodź, ciastko dostaniesz, ale na podwórku. Chodź. Chodź, bo Jackuś czeka na ciebie. Idziemy. Chodź. Ciasteczko, ale chodź. Do furtki już, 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 już. Idziemy, misiu. Co ty masz w pysku? Znowu orzecha? Paskudny tamten jest. Gdzie Jake? Szukaj Jake'a. Szukaj Jake'a. Misiu. Gdzie jest Jake? Szukamy Jake'a.